Być może myślisz sobie, kurczę felek, jest tyle roboty, aby zmienić tą historię i zacząć zarabiać więcej pieniędzy. Ale powiem Ci tak, to jest nadal część Twojego myślenia ze starej historii. No bo zobacz, jakąś pracę każda z nas musi wykonać. Czy nie, nie byłoby więc mądrzejszym wykonywać pracę, która prowadzi do większych zarobków, zamiast pracy, która sprawia, że kręcisz się w koło, ciągle powtarzasz tą historię i ciągle tak naprawdę jesteś w tym samym układzie? Przypomnę Ci jeszcze raz moją koleżankę, która pomimo upływu tak wielu lat, ona nadal została tam, gdzie była. Ja zdążyłam się wyprowadzić do jednego kraju, do drugiego kraju, zbudować tyle pieniędzy, że nie muszę pracować do końca życia, a ona nadal powtarzała tą samą historię. Popatrz na to, jaką cenę Ty płacisz za powtarzanie historii, którą dzisiaj masz. Dobra, dzisiaj wytłumaczę Ci bardzo proste zasady. Ja dużo generalnie dzielę się tym, co ja robię, ale dzisiaj chcę się z Tobą podzielić takimi trzema prostymi zasadami, które moim zdaniem mogą wnieść coś nowego do Twojego podejścia. Pierwsza z zasad nazwałam ją hero, czyli taki bohater. I o co mi chodzi z tą zasadą? Wyobraź sobie, że kiedyś szczyciłam się tym, że ja jestem taka on e i że ja nie potrzebuję mieć żadnych autorytetów. Twierdziłam wręcz bezczelnie, że nie ma ludzi, którzy, którzy mogliby być moimi autorytetami. Uf, arogancja na maksa, po prostu ego fruwające pod sufit. I dopiero w momencie właśnie, w którym zobaczyłam, jak wygląda moja finansowa historia i jak bardzo mi się wydaje, że ja jestem świetna, tak naprawdę świetna nie byłam, zaczęłam szukać wzorców i zaczęłam szukać osób, które mogłyby mnie zainspirować. I jedną z takich osób jest Warren Buffett, o którym mówię relatywnie często, ponieważ on i jego zasady naprawdę mają dla mnie bardzo, bardzo dużo sensu. I jedną z rzeczy, którą on powiedział, a ta rzecz brzmi tak. Jesteś swoją największą inwestycją, a właściwie powinnaś być swoją największą inwestycją. Bo w zależności od tego, co włożysz do siebie, włożysz w siebie, czyli zobacz, tutaj narysuję, narysuję taką piękną dziewczynką, tak? Zobacz, jeżeli włożysz w siebie tylko trochę, jakąś tam podstawową edukację, to będziesz zarabiała tak naprawdę tylko trochę, tak? Jeżeli włożysz w siebie bardzo dużo i będziesz miała dużo doświadczeń, to Twoje zarobki też muszą to po prostu odbić. I większość mentorów, od których się uczyłam, powtarzają ciągle tą jedną rzecz.
Nauka praktycznych umiejętności równa się pieniądze. Nauka zarabiania równa się pieniądze. Nauka a, zrozumienia siebie i tego, co nami rządzi w odniesieniu do finansów, równa się pieniądze. I teraz spójrz, w momencie, w którym wybrałam sobie mojego nowego hero, e, zaczęłam tak naprawdę uczyć się, czytać, na początku same tylko cytaty inwestorów, to jak oni podchodzą do pieniędzy, to w mojej głowie zaczęła się tworzyć inna perspektywa. Zaczęłam sobie myśleć, kurczę, może to jak ja myślę tak naprawdę nie ma sensu. W pewnym momencie stwierdziłam, że oczywiście, że nie ma sensu, ale to zaczęło się od, od, właśnie od określenia, od zaczęcia czytania trochę innych osób, od wybrania kogoś, kto po prostu mógłby być dla mnie lepszym autorytetem. No bo zobacz, można lajkować różnego rodzaju hasełka, nudne, ekscytujące, dobrze brzmiące, plasterki emocjonalne. Ale moje pytanie jest takie, do czego to prowadzi? Popatrz na swoją historię i na ostatnie lata. Można, wiesz, rozmawiać na temat pieniędzy z osobami, których, które pieniędzy nie mają, z osobami, które nie potrafią zarabiać. Można narzekać, jak trudne jest zarabianie, można nakręcać się, jaki świat jest straszny, dlaczego nam nie dadzą więcej kasy, ale można zacząć słuchać ludzi, którzy wiedzą, jak zarabiać. I zobacz, w odniesieniu do dowodów, te dowody działają w obie strony. Z ludźmi bogatymi to są dowody, że sposób, w jaki oni działają, to, że inwestują, to, że budują, to, że tworzą biznesy, to jest dowód na to, że to działa. W odniesieniu do klasy średniej, do ludzi, którzy są przeciętni finansowo, to, co oni robią, też działa i tworzy przeciętniactwo. Pytanie, gdzie ty chcesz wylądować, tak? Więc moja główna zasada była taka, znajdź sobie nowego bohatera. Znajdź sobie kogoś, kto ci pokaże, kto poszerzy twoją perspektywę i zacznij stosować, tak? Bo nie wystarczy tylko zalajkować czyjś status, trzeba to zacząć stosować. Trzeba stać się dla, stać się dla siebie największą inwestycją i ja o tym mówię często, że ja wydałam krocie na siebie. Za kilka dni lecę znowu do Stanów na kolejne szkolenie. I zobacz, można byłoby powiedzieć, ale po co ty to robisz? Czy tobie jest źle? Nie, mi jest dobrze. Ale ponieważ chcę, żeby było mi dobrze, ja nadal poszerzam perspektywę, bo świat nie stoi w miejscu, bo zarabianie nie stoi w miejscu, bo ja chcę zobaczyć, jak daleko mogę dojść, tak? Więc to jest punkt pierwszy, perspektywa. Punkt drugi, konkret. Och, no w tym, o tym punkcie mogłabym Ci tak naprawdę opowiadać przez cały dzień, ale wiem, że nie masz czasu. Ten cały konkret, zamiast pitu-pitu, to jest naprawdę zasada, której się zawsze, zawsze trzymam.
I kiedyś byłam taka, wiesz, taka rozlazła, mówiłam, że może, że, że dużo, że mało, że źle, że dobrze, tyle, że z tego nic tak naprawdę nie wynikało. No bo zobacz, co tak naprawdę oznacza dobrze albo źle, co tak naprawdę oznacza dużo albo mało, co tak naprawdę oznacza tanie albo drogie. Wszystko tak naprawdę jest w jakimś kontek- kontekście, czyli trzeba zobaczyć, co z tego wynika. I powiedzenie na przykład, że zarabiam mało, no jeżeli masz małe umiejętności, no to jest to adekwatne do tego, ile zarabiasz. Powiedzenie, że coś jest na przykład drogie, w porównaniu do czego? Trzeba ocenić, tak? Jeżeli oferuję dokładnie to samo, ale na przykład kosztuje pięć razy tyle, no to relatywnie jest drogie. Ale jeżeli cena jest wysoka, a, a idzie za tym wartość, to wcale drogie nie jest, tak? I to moje takie podejście do bycia konkretną przełożyło się tak naprawdę na konkretne działania, na konkretne liczby i na rozliczanie siebie z tych działań. No bo zobacz, możesz sobie obejrzeć szkolenie, możesz stwierdzić, no dobra, kiedyś zmienię tą historię, trurururu, i możesz znowu, skoń- możesz znowu przegapić kolejny rok, tak? Możesz znowu się rozmyć i możesz nie ruszyć do przodu. I z tym konkretem powiem Ci e, tak naprawdę dwie rzeczy, które do mnie przemówiły, tak? Myślę, że one Ci się spodobają. Pierwsza z tych rzeczy to było uświadomienie sobie, jak potężnie działa nasz umysł w odniesieniu tak naprawdę do wszystkiego, ale przede wszystkim do zarabiania. Każda z nas ma średnio pięćdziesiąt pięć tysięcy myśli dziennie, tak? To jest jakaś tam średnia, ale zobacz, pięćdziesiąt pięć tysięcy myśli dziennie. Jeżeli a popatrzymy tylko tak naprawdę na siedemdziesiąt procent tych myśli, a to one, one nam powiedzą, że masz dziennie trzydzieści osiem tysięcy myśli. Myśli, które się powtarzają, które ciągle gdzieś tam na automacie Ci się przewijają, z tyłu głowy, z boku, ale Ty wokół nich krążysz, tak? Myślę, że już teraz rozumiesz, jak bardzo działa automat. I teraz zobacz, myślenie, że Ty sobie tylko coś obiecasz, albo że Ty sobie powiesz, że będziesz miała inną historię, nie ma prawa zadziałać. Dlaczego? Bo te trzydzieści osiem i pół tysiąca myśli dziennie w skali miesiąca dają ponad milion, tak? Czyli powiedz mi, jakie masz szanse, żeby wygrać z milionem tych samych myśli, obiecując sobie tylko jedną rzecz? No, moim zdaniem niewielkie. I dlatego ja jak patrzyłam tak naprawdę na to całe myślenie, to ja stwierdziłam, że ja się już wystarczająco długo nabierałam na to, że ja siłą woli coś zmienię, że ja zacznę więcej zarabiać, bo ja chcę więcej zarabiać, ale ponieważ widzę, że to nie działa, a lata i moje konto mi to pokazują, więc ja muszę po prostu podjąć konkretne działania, tak? I to jest ten konkret.
Drugi konkret, z którym się chcę z Tobą podzielić, to jest a, to, ile pieniędzy tak naprawdę zarobiłaś przez całe swoje zawodowe życie. Ja patrzę na to tak bardzo, bardzo ostrożnie i mówię, że za każdy przepracowany rok powinnaś odłożyć minimum sześć tysięcy, tak? Mieć na boku jakieś tam sześć tysięcy. Więc teraz popatrz. Jeżeli pracujesz um, zawodowo pięć lat, to powinnaś mieć z boku jakieś trzydzieści koła. Jeżeli pracujesz dziesięć lat, sześćdziesiąt, dwadzieścia lat, przynajmniej sto dwadzieścia tysięcy, tak? I jeżeli nie mamy miarki, to wydaje nam się, że my sobie jakoś tam radzimy, że nie jest tak źle. Ale w momencie, w którym my popatrzymy i skonfrontujemy to z tym, jak to powinno wyglądać, to my możemy sobie powiedzieć, aha, radzę sobie dobrze, radzę sobie źle, albo po prostu totalnie, totalnie zawalam od lat. I na, na hasło typu, że wiesz, że te sześć tysięcy to jest dużo, no to po prostu podziel sobie te sześć tysięcy na dni i zobacz, jaka to jest symboliczna kwota, tak? Powiem więcej. Jeżeli pracujesz zawodowo ponad pięć lat i cały czas nie jesteś w stanie odłożyć kapitału na inwestycje i cały czas nie jesteś w stanie czegoś zbudować i ty nadal nic z tym nie robisz, to zobacz, jakim jesteś zakładnikiem swojej głowy. To zobacz, jak pozwalasz, aby twoja głowa ciebie totalnie rozpierdzielała i totalnie sabotowała twoje zarobki. Zobacz, jak bardzo się nabierasz na to, że coś się kiedyś zmieni. Zobacz, jak bardzo się nabierasz na to, że któregoś dnia zacznie być lepiej, któregoś dnia przyjdzie twoja kolej. Nie, kochana. Twoja kolej przyjdzie wtedy, kiedy zaczniesz być konkretna. Twoja kolej przyjdzie wtedy, kiedy zaczniesz się uczyć. Twoja kolej przyjdzie wtedy, kiedy zaczniesz działać. Kropka. Tam nie ma niczego pomiędzy. Tak? Dobra. A ostatnia zasada, której się zawsze trzymam od momentu, kiedy na nią wpadłam, to jest celowanie w konkretne rzeczy. Ja nie celuję w to, aby było ok. Ja nie celuję w to, aby przeżyć z miesiąca na miesiąc. Ja celuję w to, aby być zamożna. I powiedzenie sobie, że ja sobie daję pozwolenie najpierw na to, żeby mieć dużo pieniędzy. Ja sobie daję pozwolenie na to, aby z tego życia korzystać i że ja celuję w bogactwo, które określiłam, było po prostu totalnym game changer dla mnie, ponieważ sprawiło, że ja zaczęłam dostosowywać inne akcje. Zaczęłam po prostu robić inne rzeczy. No bo zobacz, jeżeli cel, jeżeli celujesz w małe pieniądze, pieniążki jeszcze powiem, tak, jeżeli celujesz w małe pieniążki, to podejmujesz malusieńkie działanka, takie, tak? I ty wiesz, że nic się nie stanie, ty wiesz, że możesz sobie na to pozwolić. Żyjesz z miesiąca na miesiąc i chcesz mieć gwarancję, że wypłata ci wejdzie, tak? Bo twoje cele tak naprawdę determinują twoje działania. Jeżeli celujesz w dużą kasę, to Twoje działania są dużo bardziej do tego adekwatne. I teraz powiedz mi, czy te malusieńkie działania mają prawo przynieść Ci tą dużą kasę? Nie. Czy osoba, która celuje w-, tylko w to, żeby przeżyć, żeby jakoś to było, myśli tak samo jak osoba, która celuje w dużą kasę? Nie, bo to jest właśnie zmiana perspektywy. I oczywiście w momencie, w którym najpierw zaczęłam, e, celować tą dużą kasę, to miałam coś takiego, Jezus, no po prostu no nie dam rady, no to jest za dużo, no po prostu jakieś drobne mi wpadają, ale krok po kroku, e, zaczęło to zataczać coraz większe kręgi, a ja z miesiąca na miesiąc, z roku na rok tak naprawdę zaczynałam być bliżej mojego celu, aż w końcu go osiągnęłam. I teraz zobacz. Moja koleżanka zawsze mówiła, że ona nie chce zrobić roboty. Ona zawsze mówiła, że to jest za dużo, że jej nie stać, że to jest za drogie i że ona po prostu nie podejmie działań. I regularnie wracała do mnie z tymi samymi tematami. Ja dla odmiany też mówiłam, że rzeczy są drogie, też mówiłam, że mnie nie stać, bo nie było mnie stać. Ale stwierdziłam, że jeżeli ja się chcę wyrwać z miejsca, w którym jestem, to ja po prostu te rzeczy muszę zrobić. I to jest właśnie to, do czego Ciebie namawiam. Zmień swoją historię, zacznij mierzyć wysoko, wybierz sobie lepszych bohaterów, zacznij być konkretna i zacznij zarabiać lepsze pieniądze. Za nami już parę miesięcy, miesięcy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeśli jeszcze nie masz przełomu, jeśli nadal jeszcze nie pomnożyłaś swoich pieniędzy, to jest to naprawdę najwyższy czas, aby wziąć się w garść i zacząć działać. Bo jeżeli nie podejmiesz działań teraz, no to sorry, ale znowu skończy się dokładnie tak samo i znowu Twoja historia będzie rządziła Twoim życiem. Nie mówiłam za dużo o liczbach, nie mówiłam za dużo o inwestowaniu, bo mówię o tym w każdym innym miejscu. Dzisiaj chciałam po prostu namówić Ciebie do tego, abyś zatrzymała się, abyś zastanowiła się, jak Ci to wszystko działa, bo i abyś określiła się i podjęła decyzję w kierunku lepszych zarobków. Bo jak taką decyzję podejmiesz, to cała reszta będzie prosta. Po prostu ruszysz do przodu i zobaczysz inne efekty. Z całego serca życzę Ci, aby ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok naprawdę był punktem zwrotnym w Twoim życiu. Abyś przestała w końcu mierzyć tutaj i abyś stała się kobietą, która naprawdę zarabia przyzwoitą kasę.